Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek z serii Różnice w drzewie genealogicznym R W D G. Powiem wam, że byłam w trakcie y, rozgrywki, chciałam sobie ponagrywać trochę, y, po, ponagrywać, właściwie pograć trochę pomiędzy nagrywkami, żeby trochę czasu minęło. Y, ale mam bardzo złą wiadomość. Właśnie przed chwilą dowiedzieliśmy się, że mama Kaleba, Agnes, zmarła, więc Klaudia została sama tam w domu. No, Klaudia na szczęście jest y, osobą dorosłą, więc nic się nie stało. Ale dodatkowo dostaliśmy spadek po Agnes. Y, ja to akurat, jeśli jesteście ciekawi, to jest opcja w M C Command Center, w której można sobie ustawić, że postać, która umiera z rodziny, zostawia spadek dla pozostałych osób w swojej rodzinie. To jest tam jakoś procentowo dzielone, że wiadomo, najwięcej tam dostaje małżonek, później dzieci, no i tak procentowo dalej, dalej, im ktoś jest dalej spokrewniony, tym mniej dostaje pieniędzy. Bardzo fajna opcja, myślę, że dosyć realistyczna, więc dostaliśmy tutaj trochę kasy. Nie, nie kojarzę ile, nie zwróciłam na to uwagę, tak szczerze mówiąc. Eee, I co? I co, co? Coś chciałam jeszcze powiedzieć. I ktoś jeszcze umarł, wiecie co? Tak mi się wydaje, bo już nie wiem. Myli mi się trochę z... <laughs> z, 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 z wyzwaniem dziesięcioleci. Gdzie jest to drzewo genealogiczne? I tak coś kojarzę. Tak, Melissa zmarła, Melissa Baker, więc y, zmarła też mama Heleny. <laughs> Praktycznie w ciągu jednego dnia obydwoje stracili rodziców, więc no trochę smutno, ale to i tak były takie, wiecie, po prostu osoby, żeby coś tam był, jakiś ślad, żeby było wiadomo, że mamy rodzinę, bo tak e, trochę to jest dziwne, że jak się rozpoczyna tą rozgrywkę, to wiecie, e, nas, nasze postacie nie mają w ogóle żadnej rodziny, żadnej historii, wiadomo, można sobie to wymyślić, ale, ale wiecie jak to jest, więc chciałam, żeby jednak były te jakieś, powiedzmy, rodzinne, minimalne więzi i, i stąd teraz mamy dramaty. Mały David sobie śpi. My właściwie to dopiero co wstaliśmy. Ja jeszcze się postarałam o dziecko naszymi postaciami, bo wiecie, w tym, w tym pokoleniu jedna z opcji, którą musimy wykonać, to jest posiadać syna i córkę, parkę. I dopiero wtedy będziemy mogli, wiecie, zaprzestać starań o dziecko, więc na razie mamy Davida, chciałabym mieć córeczkę. Zobaczymy, czy to się uda. Ale póki co, Kaleb, weź to wyczyść, wytrzyj. Później się ogarniasz.
Kaleb wstaje. Helena sobie tu ogarnia nasz ogród. Masz tu podlej? Dobra, niech sobie poogarnia. Mamy tutaj całkiem sporo tych roślinek. Myślę, że jak doczekamy się drugiego Bobasa... Ło, co tu z... O matko, ta półka to był błąd. Ta półka to był poważny błąd. Jak doczekamy się drugiego Bobasa, to pojedziemy sobie na jakieś wakacje. Dajcie znać, co tam sądzicie o tym Sulani. Jak się nazywa ta druga? Selvadorada? Może? To też była całkiem fajna opcja. Okej, budzimy naszego małego Davida. Chodź tu, weź sobie porcję. Ja wiem, że ty jesteś smutny, a ty tak naprawdę swoich dziadków to nie zdążyłeś poznać. Ja wiem, że David jest głodny. Nie zostanie zabrany, proszę mi tutaj nie przesadzać. Ban mi nam się zepsuło. David, czy... <laughs> David Caleb, czy ty? Hmm, dlaczego ty śpisz oficjalnie? Resetuj obiekt. Co my mieliśmy tutaj zrobić? W ogóle Caleb ostatnio... Co jest grane? Złowiłam Calebem tą sztabkę złota. Nawet w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego można złowić. Patrzcie na to. Caleb właśnie coś złowił. To sztabka złota. I patrzcie, ile to jest w ogóle warte. Sześć tysięcy. Bierzemy to. Jaka jazda. Ło, ile my mamy kasy. Zarąbiście. I jeszcze złowił yy, ten tablet do rysowania. No, też fajna opcja, ale wiecie co, tak mi się wydaje, że Caleb i Helena to w ogóle oni są tak blisko. Mm, o fuck, to jest zepsute. I ty to będziesz jeść? Nie, nie będziesz tego jeść. O Boże, ty jesteś taki głodny. <laughs> O matko, co tu się dzieje? Śmieci, wszędzie śmieci. Kaleb, nie jedz tego, proszę cię, weź coś ugotuj szybko. Niech to będzie ten bakłażan. A, nie jedz tego, nie jedz. Tata się zastanawia, czy pójdziemy. Nie, tato, nie teraz. Musimy trochę popracować, ale... O, ale syf. Dobra, to tu wyrzucę. Mały jest smutny. Hm. Może ty chociaż go... No, przygotuj mu kąpiel. Szybko, szybko. Mm, mm, kurde. Dobra, mały. Gdzie jest to jedzenie? Boże, co za dramat. Weź to dokończ.
Niech ci mama zrobi kąpiel. Dlaczego nie możesz go wykąpać? Coś tam ciasno jest chyba. Wiecie co, w tym kibelku coś mi się tak wydaje. Matko, dlaczego on cały czas przestaje to gotować? I cały czas jest smutny. Ogarnij się, bo ci dziecko zabiorą. Aha, no dobra. Co on mi się baguje? No chodź tu. Brudasku, weź porcję i jedz. Ale to dziecko jest brudne, o matko. Co się stało? Eee, tak, przyjdź. Poznasz swojego bratanka. Weź ty też zjedz. A ty tylko byś się chciała trochę wykąpać. No dobra, widzę, że się sama ogarnęłaś. A kim jest ten pan? Dziel się miłością. O, ty słodziaczku mały.
Nuska Cruz. Shahar.
Śmierdzielku.
Stephanie.
Matko, jak on wygląda. <laughs> O, jaki mały brudas. Kaleb i Klaudia zacieśniają tutaj więzi, a <laughs> ja musiałam zrobić małe przemeblowanie w tej łazience. Mam nadzieję, że będą mogli tutaj myć ręce, bo nie mogłam wykąpać naszego brudaska, ale już wszystko jest ok. On jest mega smutny i śpiący, więc jak tylko go wykąpiemy, to od razu mu poczytamy do snu. Czytaj małemu dziecku do snu, zarąbiście. I pójdziemy sobie chyba posprzedawać wszystko, bo nie mam posprzedawane, a przydałoby się trochę hajsu tutaj zarobić. Sprzedaj wszystko, spróbujemy. Hmm, a ty nie będziesz mu czytała do snu? Czy co? No, poszłaś to sprzedać. Powiem wam, aż dziwnie mi się gra, tu jest tak kolorowo w tym pokoju dziecięcym, a jak pomyślę sobie o tym, jak wyglądają pokoje dziecięce w wyzwaniu dziesięcioleci, to masakra, szaro-buro.
Dernoi.
A tu już możemy sobie normalne ubranka poubierać. No, miło, miło. Miła odmiana na pewno. Ale jeszcze jakąś lampkę bym mu tu dała nocną, żeby jakieś światełko mu to dawało. Dobra, ty sobie uśniesz, śpisz już, maluszku.
A ty może zrobisz test ciążowy. Bo się staraliśmy, a nie wiemy, czy jesteśmy w ciąży. Jak my mamy dużo pieniędzy w ogóle, masakra. Dostaliśmy ten spadek, sztabkę złota. Kurde, ostro. Gdzie tu jest? Wyczyść to. Wyczyść. Dobra, to chyba <laughs> samo musi wyschnąć, bo on tego nie zetrze. Coś mi się tu zbagowało. No, nie udało się, no ale nie ma tego złego. Ej, ty się obudź, chłopie. No, jesteś zbyt smutny. No trudno, będziemy mieli teraz wyjęte to z życiorysu. Weź, idź spać w takim razie. Albo może o... Wypłacz się. Wypłacz. Wygłoś do siebie przemowę. Trochę słabo z tą żałobą, bo teraz nie będziemy mogli się nawet postarać o Bobasa. No ale dobra, naturalna kolej rzeczy. Weź się tutaj, wygłoś do, do siebie przemowę, zjedz coś. A ty nie powinieneś wstawać? Chyba powinieneś. Czy ty narobiłeś w pieluchę? No. Mhm. Weź sobie zjedz to dango. Mamy tyle kasy, że jedyne, czego mi teraz potrzeba do szczęścia, to kotek. O nie, ten jest słodki. Pamiętacie, mieliśmy ostatnio. Jak ty się nazywasz? Apollo. Jesteś dorosłym kotkiem. Są tu jakieś inne. Greta mi wtedy wpadła w oko, ale Greta mi uciekła. Ile tu w ogóle jest tych paczuszek? Weź to pootwieraj, a później pójdziemy na polowanie kota. Właściwie to na polowanie na kota. No, coś tu ma. Co znalazła? Kaczuszkę, bekonit i to wsio. Okej, to sprzedamy. Gdzieś tu jest ta kita. O, tu przy okazji możesz wykopać. Czy ty jesteś czyjś? Ty jesteś czyjś. Ale ty jesteś przybłędą. Obudzimy cię. Halo? Ma takie samo umaszczenie.
Ah. Shippy. Ebenor.
Ma takie samo umaszczenie jak nasz y, kot z, z wyzwania dziesięcioleci, ale pyszczek ma zupełnie inny. Ten to taki ala persik. <laughs> Płaskaty ryjek. E, czy mogę się z nim przywitać? Czy będziesz tak miauczył? <laughs> Miauczył, miauczał. O kurde, ale dobra. <laughs> No i co?
E, ja bym mu dała coś do jedzenia, bo on pewnie jest głodny. O, jaki słodziak. Ej no. Pogłaszcz. Zaproponuj przyjaźń. No.
Yeah.
A jest w ogóle jakaś opcja? Opcja adopcja? Opieka? Hmm. Jak się w ogóle bierze takie zwierzaki? Mhm, ty chcesz się pobawić. Nie, nie, nie. Ja cię nie puszczę, ja cię biorę. Dobra, ja go wezmę, ale zrobię to po prostu, o, taką metodą. Dodaj do rodziny. I już jest mój. <laughs> O, weź to jeszcze otwórz. No i jesteś już nasz. Pięknie. To teraz zajmę się naszym, o matko, naszym toddlerem. No jasne, o, widać, że Klaudii się nudzi. Dobra, takie podstawy z podstaw mamy, czyli kuwetę, y, miskę z jedzeniem i drapak tutaj postawiłam. O matko, siusiaj. A ty co się tak drzesz, Klaudia? Ej, no co miałczysz, masz kuwetę. Ogólnie pogoda nam się spieprzyła i to nieźle. Małe póki co dałam mu, żeby sobie pojadł te papryki. No okej, od razu lepiej. Yy, baw się lalkami z Klaudią. Pobaw się trochę z ciocią. Ty może pospędzaj trochę czasu z tatą. Rozmawiaj o burzy. Narzekaj na rachunki. Rozmawiaj o łowiskach. Potem weź opłać rachunki, weź pocztę. <laughs> Mała zadymka tu się zrobiła. Ciociu, czy mogłabyś bajka na dobranoc, proszę? Mm, niech będzie Helena. Niech mama ci poczyta. No, wystarczy tego, bo ty tutaj już padasz. Mm, wiem, że jesteś smutny. Narzekaj na problemy. Poproś o radę. A ty gdzie idziesz? Hej.
A, lecisz z nóg, dobra. <laughs> Weź idź spać. Boż. Wydawało mi się, że go chyba dawałam do spania, ale widzę, że jednak nie. Weź tu pociesz tego kota. O, festiwal! Kurczę, przydałoby się chyba pójść, co? A małego zostawimy z nianią. W sumie dobrze nam zrobi taka odskocznia. Idziemy. O, o, o. Eee, przyprowadź ze sobą znajomych. To jest tak szczerze mówiąc to święto, które chyba najmniej lubię. Boże, czy to Vlad? <laughs> O, Vlad sprzedaje żarcie w budce. Spoko, okej. Pojedzcie tu sobie, dzieciaki. Może dołączcie sobie, o, wszyscy do kawalarzy. Ja tu robię te... Wypić tego napoju. O, papcio Mróz też przyszedł. Będzie złe rzeczy robił. O matko, Kaleb, leć szybko do kibelka. Bo ty się zaraz posikasz, ale będzie wstyd. Czy on tam dotarł? O nie. O matko, ale wstyd. Masakra. O, podpal. Dobra, mamy to zaliczone. Obiema postaciami. E, spadamy stąd. To święto było do kitu. Kaleb się posikał. I w ogóle dramat. Spadamy stąd. Idziemy do naszego dziecka. Nie interesuje nas to święto. Boże, jak on wygląda. A, kiedy mody z wyzwania <laughs> dziesięcioleci mieszają ci się z twoją aktualną rozgrywką. Matko, Penny, jak ty wyglądasz? Boże, teraz ty się posikasz. Masakra. Weź szybki prysznic. A ty na co czekasz? O, dlaczego ty jesteś taki czysty? Mały David niech tu już sobie wstanie. O, mamy krowokwiat. O matko. Boże, mam nadzieję, że nikogo nie zabije. Nakarm. Jak często to trzeba karmić? Kurde, pogłaszcz, baw się. Mam nadzieję, że on nas nie zeżre. Dajcie znać, jak wiecie, ile razy trzeba w ogóle karmić taki krowokwiat. Ja nie mam pojęcia. Nie, powiem wam, czuję się niezbyt bezpiecznie tutaj. Mam nadzieję, że mi kota nie zje. <laughs> Co jest grane? <laughs> Apollo, trzymaj się z dala od tego krowokwiatu. Zastanawiam się, czy nie zrobić tu ogrodzenia i nie zamknąć dla wszystkich oprócz dla Heleny. Bo tak e, spoko zaliczyło nam, że mamy wyhodowany krowokwiat i tak poza tym to nie wiem, czy ja chcę mieć to u siebie. Nie bardzo. Dlaczego płaczesz? Głodny jesteś? No to chodź tu, podejdź.
Masz tu przecież żarcie, to nie płacz. Masz w ekwipunku nawet jedzenie. Powiem wam, dzięki temu ogrodnictwu jesteśmy mega bogaci. Po prostu obrzydliwie bogaci. Jakimś cudem te geny blond włosów wygrały i David jest blondynem, a nie rudym. <laughs> Ja się tak zastanawiałam, jakie to to będzie miało włosy. A tu proszę. Mm, dobra, Kaleb, tobie chce się siku. I ja się zaraz z wami postaram o Bobasa, tylko niech się mały wysika, niech się pobawi trochę i pójdzie spać. No patrzcie, jaki miły, rodzinny wieczór. Wieczór? No, <laughs> powiedzmy popołudnie. Urocza rodzinka. Nawet Kaleb słucha. <laughs> No Kaleb tak, Kaleb jest infantylny, więc on też pewnie lubi słuchać bajek dla dzieci. Ojejku, dziecko, śpi, śpi. Oj, co ty się tak denerwujesz, Kaleb? No okej. Zaproś do zabawy lalkami. O lol. O, bez kitu, ale coś nie mógł. Czy wy? Postarajcie się o Bobasa. Póki mały śpi. Pierwszy raz to widzę w ogóle, tą interakcję. Dwa w jednym, <laughs> zabawa z higieną? Niekoniecznie? No widzę, że nie bardzo. Czy to jest zepsute? Nie powinno rosnąć od tego higiena? No spoko, w ciuchach. Weź resztki. No i co? I tak musi się wykąpać. W starej części jakoś inaczej to było. O, tata czuje się samotny, widzę. Oż ty mały. Płaskoryjkowy kocie. Co ty tu robisz? Apollo. Czy ja już mogę zrobić test ciążowy? No, Apollo oduczył się drapać meble, zarąbiście. E, Claudio, nie, niekoniecznie. Nie mamy teraz czasu. What the fuck? Co tu się dzieje? Boże, wystraszyłam się. Nie, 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 nie. E, nakarm. Nie chcę tego krowokwiatu. Pozbędę się go. W następnym odcinku już go nie będzie. Nie chcę, żeby mi kogoś zabił. Ty tego tako nie zjasz, bo to się psuje już. Myślę, że co, postaramy się jeszcze raz. Nie to, żebym tutaj, wiecie, jakoś naciskała na to, ale bym chciała. O nie, Boże, nie zabij mi ojca.
Ojcie, co ty tu robisz? Czy ty się z nim droczysz? O nie, to się źle skończy. <laughs> Mam złe przeczucie. No i co pod... A, bo on się z nim bawi. Boże, jak mi krowokwiat zje ojca, to nie wiem, co zrobię. Weź mi nie budź. A dalej się staramy, nic z tego w ogóle nie wynika, ale póki co... Co to jest? Aha, kurde, to jest ten bakłażan, o lol. Czego on tu rzucił na ziemię? Jakaś dziwna klątwa tego domu. Dobra, wyrzucimy to. Mm, niekoniecznie. O, dobra, okej. O, jak się bawi piszczałeczką. <laughs> Kaleb, co ty robisz? Dobra, i obudziłam tutaj naszą Helenę. Niech ona sobie coś tutaj zje i zrobimy test ciążowy, ale widzę, że chyba nam się udało. Oj, Apollo, nie podoba się telewizja. Pobawisz się z nim trochę, co? Jedzą... Ło, co to się zepsuło? Yy, opróżnij miskę. Napełnij. Co się stało? Kto to dzwoni? Yy, nie, dzięki. Imprezy nas nie interesują raczej. O, mały się obudził, jest głodny. Już ci tu mały. Weź sobie porcję. Nie dokazuj. Kot nam tu pomordował tego pluszaka. I co? Jej! O to nam chodziło. <laughs> Idzie od razu obudzić Kaleba.
Luia.
<laughs> O, cieszy się. No dobra, okej. <laughs> Okay. Super, bardzo mnie to też cieszy. Niech cię tato tutaj przyuczy nocnikowania. O, jutro mamy święto zbiorów. To już myślę, że w przyszłym odcinku. Yy... No ej, tata. Konkrety, a nie zabawa. Kiedy w ogóle nasz David ma urodziny? O kurde, szybko. A u nas to tak trochę słabo z tym wyobraźnia. Hmm. Bardzo, bardzo słabo. E, czekajcie, <laughs> zrobię tutaj zabudowę tego krowokwiatu, bo denerwuje mnie to. Boję się go trochę. Nie chcę, żeby mi kogoś tutaj zabił. No, niech ci tata tutaj poczyta.
O Boże, ty jeszcze... A, ty nie chcesz spać. Na co ja patrzę w ogóle? Ty chcesz, żeby cię wykąpać. Helena próbuje tu <laughs> naprawić nasz zlew. Całkiem nieźle jej idzie. Weź, pobaw się z tym kotem. A ty tak w ogóle to weź wstań. <laughs> Ty tym bardziej wstań. Kurczę, będziemy musieli tu jakoś wcisnąć drugą miejscówkę do spania. Oby to była dziewczynka. Oby była dziewczynka, to nie będzie trzeba więcej już próbować i upychać tutaj nikogo. Odchwaszczaj ten teren. Hmm, trochę lipa z tym ogrodzeniem, bo widzę, że to w niczym nie prze-, w ogóle nie przeszkadza w przejściu. Sprzedaj wszystko. Nie, ja chyba wykończę tą, ten krowokwiat. Powtarzam tu już chyba z piąty raz, ale dajcie znać, co o tym sądzicie. Trzymać to, ryzykować śmiercią któregoś z simów. Pewnie się zagapię i zaraz ktoś umrze. Czy sprzedać? Mamy to już wypełnione, więc tak naprawdę to my już tego krowokwiatu nie potrzebujemy do niczego. Ty jesteś wykąpany, zadowolony, pobaw się. No i tata ma się dosyć kiepsko. Tato, weź to, sprzątnij wszystko. Skorzystaj. Weź resztki. I śpi. Dosyć wczesna pora, ale Kaleb jest dosyć zmęczony, więc albo nie śpi. Weź opróżnij tą miskę, matko, nikt tego nie zrobił. Nie, Klaudia, na razie nie mamy czasu, ogarniamy swoje życie. Ale tego hajsu mamy, masakra. Koniecznie na jakieś wakacje musimy pojechać z dzieciakami. Ale to wiecie, to dopiero jak nasz y, drugi dzieciak będzie toddlerem przynajmniej. Nie będzie to aż takie upierdliwe. Syf? Gdzie tu niby taki syf? Szał sprzątania. No dawaj. I wiecie co? Myślę, że może tym optymistycznym akcentem zakończę już ten odcinek. Udało nam się postarać o drugiego potomka. Mam nadzieję, że to będzie dziewczynka. Będziemy mieli spokój. Co? Adoptowaliśmy kota, Apollo. No niestety poumierali nasi rodzice. Został tylko tata Heleny. Myślę, że w przyszłym odcinku może byśmy poszukali jakiegoś męża dla Klaudii. O ile wiecie, M C Command Center sam jej nic nie znajdzie. Widzę, że jest nawet bez pracy, więc słabo trochę, ale coś tam postaramy się. Myślę, więc yy, jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. Polecam też moją drugą serię, serię dziesięcioleci wyzwania, którą prowadzę na moim kanale. I to właściwie tyle, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa!